Mieliśmy, e, trzymaliśmy.
Witajcie kochani bardzo serdecznie z powrotem. Jesteśmy wciąż w Białymstoku. Oficjalna konferencja prasowa się już skończyła. Reszta mediów, które z całą pewnością rzetelnie przedstawią, co tutaj było. Gdyby coś im przyszło do głowy nierzetelnie przedstawić, już mamy na czujnym udokumentowane, co się na konferencji prasowej w Białymstoku działo. Kochani, e, ogromne jest tutaj ciśnienie, już jadąc nawet tutaj, e, wszyscy w Białymstoku żyją to, co się będzie działo w niedzielę. Już w taksówce usłyszałem, e, że wielkie wydarzenie w Białymstoku, mówią znamienici goście, organizatorzy tego wydarzenia. Także kochani, zostaliśmy już bez mediów w gronie tutaj znanym nam, zaprzyjaźnionym, więc już sobie porozmawiamy tak, żebyście wy, widzowie Czujnego, z nami trochę jeszcze pobyli. Zobaczymy, jeżeli tam coś macie mądrego do zapytania i ja to wychwycę w komentarzach, to oczywiście też sobie zrobimy taką małą interakcję. Więc kochani, wracamy w tej chwili do naszych gości, organizatorów Białostockiego Marszu. Może takie pierwsze pytanie, takie właśnie z sensu stricte organizacyjne. Warszawa, tysiące ludzi, dzień później Kraków, tysiące ludzi na ulicach Krakowa. Czas na Białystok. No Białystok pokazał w okresie takim najtrudniejszym, gdzie teoretycznie przekaz telewizorowy mówił, że nie wolno organizować, celowo mówię przy pani mecenasie, że telewizorowy, a nie prawny. <laughs>
Oficjalnie zorganizowaliśmy osiemnastego kwietnia marsz na pięć osób. Ja byłem organizatorem formalnie, chociaż rzeczywiście tych ludzi, którzy pomagali w organizacji, jest cała masa.
Mhm.
Jest pani Małgorzata Martynku, jest pan Rajmund, jest Robert Paliga, Marzanna Gontarska, Adrian Stankiewicz, jest wiele, wie, wielu, wielu, wielu wspaniałych ludzi, którzy pomagają nam.
Mhm.
I organizujemy teraz, zapraszam wszystkich dwudziestego czerwca, godzina szesnasta, rynek Kościuszki w Białymstoku. Maszerujemy Marsz się nazywa Lockdown. Nigdy więcej. I teraz mamy takie spotkanie już po konferencji prasowej. Mamy znakomitego gościa, którym jest Piotr Murdzia. Piotr Murdzia jest ośmiokrotnym mistrzem świata w rozwiązywaniu zagadek szachowych. Ja sam prowadzę szkołę szachową, uczę grać w szachy i tym bardziej doceniam tytuły, jakie zdobył Piotr. Ja takich tytułów nie mam, natomiast Piotr Murdzia jest ośmiokrotnym mistrzem świata, czterokrotnym wicemistrzem świata. Długo by wymieniać te tytuły. Mówię o indywidualnych tytułach. I proszę, Piotrze, wypowiedz się, dlaczego jesteś w Białymstoku, co cię tutaj sprowadza?
Ośmiokrotny mistrz świata, proszę Państwa.
Dokładnie, ja tu jeszcze raz, kochani, ja, ja to jeszcze raz muszę, kochani, tak jeszcze przetworzyć, ponieważ tutaj trochę branżowym językiem koledzy szachiści mówią, natomiast naprawdę mamy, kochani, tutaj na konferencji prasowej arcymistrza szachowego w najtrudniejszej dyscyplinie.
Ja, ja może jeszcze...
Wiecie, że tych dyscyplin szachowych, albo nie wiecie, jest wiele, tak? Są na czasówki, są nieczasówki. Tutaj mo- może sobie nawet, jak starczy czasu, zrobimy taki specjalny, mm, osobny program o szachach.
Szachownicę mamy tam.
Szachownica jest, także może coś z tego wymyślimy, aczkolwiek przyznam szczerze, już mnie pociąg goni, bo dzisiaj też dzień bardzo mocno napięty, natomiast faktycznie mamy arcymistrza szachowego i patrzcie, do jakich absurdów dochodzi. Chcą nam mistrza poddać eksperymentowi medycznemu w otoczeniu jakiejś, jak to zauważacie, depopulacji. Mistrza szachowego nam chcą, słuchajcie, ale jak na mistrza szachowego przystało, logika jest tutaj, musi być silną stroną, jako amatorski szachista to potwierdzam. I mistrz jest z nami, mistrz jest z nami. Właśnie tutaj, kochani, te mainstreamowe media bardzo często zarzucają ludziom walczącym w tej chwili o wolność, czy tam przedstawiającym fakty dotyczące tej pandemii, że to są ludzie jacyś tacy właśnie, mówiąc kolokwialnie, odjechani, szurnięci, wierzący w płaską ziemię, czy, czy tego typu rzeczy. Wasza dwójka, Rafał, czyli ciebie jako tutaj głównego organizatora tego protestu, no i naszego znamienitego gościa, no ty też jesteś całkiem niezłym szachistą, tak? <laughs>
Nie, no to między mną a Piotrem jest galaktyka, jednak różnicy poziomów, więc ja takiego poziomu, ja takiego poziomu nie reprezentuję.
No ale właśnie, no takie osoby właśnie jak ty, prowadzący szkołę szachową, czy, czy takie osoby jak goszczący w tej chwili arcymistrz, no chyba troszeczkę nie pasujecie do tego, co próbują wmówić ludziom o środowisku ludzi walczących o wolność.
Tak to mi się wydaje. Tutaj Piotr we wcześniejszej wypowiedzi powiedział o tym, że nie zamierza się zaszczepić. I teraz, Piotrze, powiedz dlaczego.
Tak, ja wcześniej może nie chciałem się wypowiadać tak bardziej publicznie na tematy eksperckie, bo, bo, bo nim nie jestem, nie jestem ekspertem, co najwyżej szachowym, tutaj zgoda. Natomiast ja posiadam pewną wiedzę, którą nabyłem oczywiście nie z głównego telewizora mainstreamu, bo te, tego już u mnie nie ma od dwóch lat, więc tutaj zachęcam też, żeby to wszystko wyłączyć, wyrzucić.
Wyłączmy telewizor, włączmy czujnego.
Włącz, włączcie czujnego, włączcie myślenie i naprawdę warto zadać sobie trud, wysiłek, ażeby poszperać. Ja nie mówię, że w, w telewizji alternatywnej w sieci nie, nie, nie ma informacji błędnych, gdzie czasami nas wręcz system specjalnie wyrzuca na miny.
Mhm.
Ja też sam przyznaję się do tego, że wielokrotnie jakby uległem takim różnym fałszywym informacjom, ale po pewnym czasie zacząłem to bardzo e, ostrożnie e, selekcjonować i, i zanim cokolwiek, na jakikolwiek pogląd e, wyrażę opinię, staram się to wszystko e, no, e, prze, przemyśleć, e, popytać, e, gdzieś tam z innych źródeł jakby zweryfikować te wszystkie informacje. I, i z tych informacji, które ja posiadam, no sytuacja jest totalnie bardzo, no, że tak powiem, e, apokaliptyczna, bym tak to wręcz określił. Stoimy wręcz przed wrotami piekła i tylko od nas zależy, czy my to powstrzymamy. Dlaczego nie chcę się szczepić? Dlatego, że wiem, jak, czym są, czym jest ten preparat medyczny. Nie będę używał szczepionka, bo to nie jest szczepionka. Ja od razu z miejsca zaznaczę, że ja nie jestem antyszczepionkowiec, tak jak nas się przyjęto o nas mówić w telewizji głównej. To tak najprościej powiedzieć, tak? Natomiast doskonale chyba rozumiemy, wiemy, że czym innym jest ta tradycyjna szczepionka, która miała tam zapobiegać różnym chorobom takim. I te szczepionki rzeczywiście gdzieś tam były sprawdzone, tak, przez wiele.
Tradycyjna szczepionka to jest osłabiony wirus, na którego się naturalnie odparniamy. Tutaj nam wpuszczają m R N A, które rzekomo wedle ich twierdzenia ma nam D N A nie zmieniać, a ma jakieś tam wywołać skutki pozytywne dla organizmu, które nas uodpornią, czy tam pozwolą słabiej przejść tego, tego wirusa.
I to jest je...
Natomiast zdecydowanie jest to zupełnie co innego.
Tak.
Nie dość, że inna substancja, nie dość, że inny sposób działania, nie dość, że ingerowanie właśnie w genotyp człowieka. Zupełnie co innego, a nazwali tak samo.
Dokładnie. I teraz, Marku, zobacz, szanowni państwo, e, sytuacja jest taka, że e, moja inteligencja, e, znaczy to, co się dookoła nas dzieje, to jest po prostu gwałt. Gwałt e, inteligencji. Przeciętnego człowieka nawet, tak? E, ta skala absurdów, e, kłamstw, e, brak debaty, cenzura e, rozpowszechniona.
I jeszcze tutaj jakby idąc ku tym preparatom medycznym, fakt, że producent nie bierze za to odpowiedzialności, nikt za to nie, nie bierze odpowiedzialności, te wszystkie jakby te fakty, jeżeli się tego wszystko tak pozbiera, jeżeli się do tego doda jeszcze ustawę o bezkarności, która w zeszłym roku weszła, tak, no to są po prostu, no nie da się tego naprawdę takimi nieparlamentarnymi słowami opisać. Więc dla człowieka, który no, jakiś tam posiada iloraz inteligencji, umie połączyć te kropki, wszystko zaczyna się nie zgadzać. I, i zresztą rządzący naszym krajem, aczkolwiek no dobra, zostawię ten wątek, pozwolę, Ma, Ma Marek będzie w tym lepszy dużo na pewno.
To jest długi wątek, tak.
Jeżeli oni sami wręcz nas do tego zachęcają, żebyśmy poszukiwali różnych informacji, wiadomości i tym samym, żebyśmy czasami nawet troszkę odlecimy, to prawda, tak? Ale oni sami dają, dają nam te narzędzia, narzędzia do rąk. Ale to nie jest tak, że my odlecieliśmy. My jesteśmy bardzo twardo, stoimy na ziemi, wiemy.
Takie chodzi powiedzenie, że w większości nie wierzyliśmy w teorie spiskowe do czasu, kiedy w zastraszającym szybkim tempie zaczęły wszystkie się sprawdzać.
Natomiast e, słuchającym widzom e, Czujnego chcę powiedzieć, że,
No to w porządku.
e, że to wszystko się dzieje. My naprawdę już tkwimy w tym, w tym bagnie od półtora roku e, ponad. E, obserwujemy, weryfikujemy te wszelkie tak zwane te teorie spiskowe. Widzimy, że one stają się faktem. Naprawdę nie trzeba być bystrym, żeby to dostrzec, tylko trzeba naprawdę ten wysiłek zrobić. Trzeba gdzieś tam sięgnąć, pomyśleć, zastanowić się, dlaczego. Czy właśnie, i tutaj jakby jest ten główny punkt programu, który, o którym ja chciałem tutaj powiedzieć. Żeby w ogóle zakwestionować ten stan obecny rzeczy, który się leje strumieniami z tego ścieku, trzeba zastanowić się, czy naprawdę tym rządzącym zależy na naszym do, dobru, zdrowiu i, i czy naprawdę, czy, czy naprawdę nie, nie, nie pojawia się w nas takie pytanie, że, że jednak ktoś może naprawdę chcieć nam zrobić krzywdę.
Bardzo dobrze postawione pytanie.
Bo, bo jeżeli tego pytania, takie pytanie się nie pojawia, to rzeczywiście łykamy wszystko jak pelikany. Ale w momencie, jak sobie jednak wyobrazimy, że jednak jest to możliwe, wtedy cała ta narracja lega, ulegnie w gruzach. Więc y, zachęcam wszystkich, y, no widzów chyba Czujnego nie trzeba zachęcać, bo to są y, śmieci.
Baza widzów Czujnego się poszerza z każdym dniem. Trafiają do nas nowi obudzeni, którzy, że tak powiem, gdy wyłączą Czujnego i wpadają z powrotem pod propagandę telewizyjną, jeszcze nie są na tyle sprawni, żeby móc samodzielnie myśleć, więc tutaj każdy przekaz dla widzów Czujnego którzy są, mają już ugruntowane poglądy i, i widzą, co się dzieje, ale też i dla nowych widzów Czujnego warto takie rzeczy mówić.
To super. To bardzo dobrze, to jeszcze wejdę w ten wątek, który tutaj poruszyłeś. Otóż ja teraz doszedłem do takiego etapu, bo przez długi czas rzeczywiście takim ulegałem takiemu wrażeniu, że zostaliśmy podzieleni, że już nie ma dialogu między tymi, powiedzmy, zaszczep- umownie zaszczepionymi i tymi, którzy są nieszczepieni, którzy się nie chcą temu poddać. Natomiast ja teraz widzę coraz większą potrzebę i tutaj naprawdę jakby tak troszkę apeluję, żebyśmy się ujęli troszkę za ludźmi, którzy okej, poszli na ten pierwszy strzał, srebrny, potem złoty, być może już niektórzy mają dwa, a za chwilę będzie trzeci, ale naprawdę wśród tych ludzi jednak jest sporo ludzi nieświadomych i coraz częściej słyszę, że wśród nawet tych ludzi pojawiają się, nagle pojawiają się wątpliwości, zaczynają się oczy otwierać, gdzieś tam dochodzą do nich jakieś sygnały o jakichś nopach, tudzież popach, e, więc e, bądźmy troszkę może tacy dla nich bardziej wyrozumiali, otwórzmy się troszkę bardziej dla nich, dlatego że my jesteśmy teraz w bardzo trudnej sytuacji. Jest nas w sumie, chciałbym powiedzieć, że jest nas wielu, ale tak nie jest. Może jest duchowo, sercem, ale ludzie nie, nie angażują się, nie, nie udzielają się, nie wychodzą na ulicę, boją się po prostu, więc potrzebujemy tych ludzi, bo, bo bez nich nie damy sobie rady w tej walce.
Tu bardzo mądra, też, też chcę trochę wejść w słowo, bardzo mądra myśl została wyrażona. No w Krakowie nam się udało ruszyć środowiska takie już mocno konserwatywne, katolickie wręcz, ze środowiska Polonia Christiana. No tutaj wielkie ukłony, bo, bo faktycznie porwał Witold Gadowski te środowiska, środowiska, które były naturalnymi wyborcami dotychczasowej władzy, są z nami, tak? Więc faktycznie wychodzimy już daleko poza nasze kapsuły, dlatego ten apel z takich ust w tym miejscu myślę, że, że, że jest bardzo na miejscu i adekwatny.
Myślę, że nie mamy innej drogi.
Mhm.
Ale nie chcę tutaj zagadać, więc tutaj oddaję Rafałowi.
Eee, Rafał, teraz ty. Eee...
Ja powiem tak, ten, ten temat wykracza daleko poza nasze tutaj we, wewnętrzne, polityczne utarczki, czyli Platforma, P S L, PiS, to wychodzi du- dużo, dużo dalej, więc wszystkie te partie mainstreamowe się skompromitowały.
Mhm.
Ja mówię o Platformie, o P S L, o S L D, o Szymonie Hołowni.
Mhm. Tutaj wejdę też jeszcze słowo tak przy tym wątku, żeby go później nie zgubić. Chodzą słuchy, a nawet co po niektórzy żartują, że no, obecna partia polityczna, która, że tak powiem, firmuje to wszystko, o czym mówimy, z czym się nie zgadzamy i wręcz nazywamy wprost że, że mieliśmy do czynienia z wieloma przestępstwami i wręcz zarzynaniem naszej gospodarki, o czym była tu mowa. Ale właśnie chodzą słuchy, że jakby ta inna część systemu, ta bardziej taka skłonna do jeszcze większego mówienia ludziom, co mają robić, że ta sytuacja mogłaby być jeszcze gorsza, to znaczy, żebyśmy, kto wie, czy byśmy, gdyby tam jakieś takie skrajne lewackie środowiska doszły do władzy, czy by już wojsko nie biegało z nami z bronią, żeby nas na siłę tą strzykawkę.
Nie wiem, wy, wy, wygląda na to, że y, społeczeństwo zgodziło się na naprawdę wiele. Ja byłem zdumiony, że w naszym państwie, gdzie zabroniono ludziom pierwszego listopada pójść na groby i że ludzie nie poszli na te groby, to dla mnie był...
Mhm.
Byłem zdumiony. Myślałem, że pójdą, że to jest...
Ja też byłem zdumiony.
Słuchajcie, my tutaj mamy... My już tu zapominamy o tradycji. My zapominamy o, o świętach Bożego Narodzenia. Yy, dla mnie yy, szokiem było, gdy jechałem samochodem na śniadanie wielkanocne do mojego brata, że po drodze widziałem tych młodych ludzi ubranych w mundury Wojsk Ochrony Terytorialnej z tymi tabliczkami. Prawdopodobnie chodzili od domu do domu i sprawdzali, czy ludzie w domach są, tak? Bo są na kwarantannie, czyli takim więzieniu dwutygodniowym.
Mhm.
No.
Miliony Polaków zamknięto do domowego aresztu bez żadnego wyroku, bez żadnej nawet...
I,
Na podstawie P C R.
Tak. Na podstawie testu, który w osiemdziesięciu procentach <laughs> wychodzi,
i bez... I teraz ludzie się zgodzili na to, żeby przecież teraz już, ja tak trochę żartobliwie mówię, że dobry pan pozwolił
podaje fałszywe dane. Poszerzył klatkę niewolnikom. Dobry pan, tak.
yy, pójść do restauracji, pozwolił yy, pójść na siłownię, pozwolił pójść do teatru yy, czy kina.
Mhm. Ludzki pan.
Yy, I yy, natomiast mamy cały czas masę ludzi, którzy całe dnie spędzają w maskach i oddychają przez ma- całe, całe dnie. Ja mówię o ekspedientach, w sklepach.
No nie ma z nami lekarza, tak, nie ma z nami lekarza, ale tutaj w tym miejscu, w tym miejscu też bym chciał, przepraszam Rafał, że tak wchodzę w słowo, ale pewne wątki myślę, że, że jak wpadają, to warto też dopowiedzieć, żeby każdy z nas ewentualnie tutaj siedzących, bo widzicie, kochani, już siedzimy tutaj w, w składzie, który, że tak powiem, namiesza w niedzielę, tak, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Yy, I nie ma z nami lekarza, dlatego
Natomiast, natomiast faktycznie to co, to, co Rafał powiedziałeś, przez osiem godzin ludzie są zmuszani do niepełnych oddechów.
nawet dłużej. I teraz tak, to jest w ogóle, to jest w ogóle akt upokorzenia człowieka, bo jeżeli, czy, bo jeżeli
Nie trzeba być medykiem ani lekarzem, żeby, żeby tak, że to jest raz upokorzenia, a dwa jest to, są to idealne warunki do osłabienia organizmu, a to już nawet z biologii ze szkoły średniej, czy nawet z podstawówki wiemy doskonale, że wirusy atakują organizmy z obniżoną odpornością, więc skoro chodzenie w maseczkach obniża odporność, to jest nic innego jak zamordystycznie zmuszenie ludzi do tego, żeby byli lepszym, łakomszym kąskiem dla tego wirusa, jeżeli on w ogóle istnieje, bo nigdy nie został wyizolowany, dodam tutaj w eter, on nie został wyizolowany, nigdy w czystej postaci jeszcze nauka nie wyizolowała COVID dziewiętnaście.
i teraz yy, słuchajcie,
To tak.
Marku, powiedziałeś wcześniej, powiedziałeś wcześniej, e, tutaj Piotr też
Lesie.
Mhm.
powiedział, że widzów czujnego namawiać nie należy, a ja będę namawiał.
Oczywiście.
Przyjedź do Białegostoku. Bo to, że wy się z nami zgadzacie, to jest, to ja jestem przekonany.
Tak, trzeba namawiać.
Natomiast zapraszam was do Białegostoku. Zróbmy z tego marszu wydarzenie większe, ogólnopolskie, ogólnopolskie, tak? Pokażmy, że tu na wschodzie, nie tylko w stolicy, mogą się dać duże rzeczy. Zróbmy temat tego, że idzie z nami ośmiokrotny mistrz świata Piotr Murdzia.
Mhm.
I teraz, jak będzie nam ktoś chciał zarzucić, że ci ludzie idą, bo są niespełna rozumu, no to trudno tutaj o bardziej wybitny umysł. Co prawda w dziedzinie szachowej, natomiast jak sądzę, się to może przekładać. Przyjeżdżajcie do, przyjeżdżajcie do Białegostoku. Niedziela, godzina szesnasta. Maszerujemy na rynku Kościuszki, zaczynamy. Zapraszam Was bardzo serdecznie.
Ja myślę.
Mimo tego